Witamy serdecznie w naszym kąciku zwierzeń <laughs> z projektem Klub. Ja nazywam się Tomasz Tomson-Lach i z nami, ze mną i z Państwem razem są zwycięzcy, finaliści konkursu Projekt Klub sprzed roku, Krzysztof Wolniak oraz Adam. Krzysiek oraz Adam może lepiej.
Krzysiek i Adam, tak.
Tak, Krzysiek i Adam. Krzysiek i Adam, przypomnijmy, że zwycięzcą był Krzysztof, ale wspólnie z Adamem stworzyli koncepcję i wspólnie z Adamem ją realizowali. Przypomnijcie, jaki był pomysł na waszą imprezę tutaj, szanownym telewizji.
Impreza w szalonym stylu lat dziewięćdziesiątych. Gumy turbo, gwiazda za grubą kasę, wspaniałe auta przed klubem, hostessy na wrotkach, tatuaże wodne.
DeLorean.
Wszystko, co się kojarzy z ikoną lat dziewięćdziesiątych, my mieliśmy w klubie.
Ale wiesz co, pomysł był już wcześniej. My szukaliśmy bodźca, żeby to zrobić.
Ja pamiętam to tak, rzeczywiście siedzę, wiesz, sobota, wieczór w internecie, widzę twój filmik, zapraszasz, mówisz, że jest wolny fotel szefa klubu, piszę do Adama, puszczam ten film, mówi, róbmy to.
Ballantine'a to...
I wiesz, o,
Just do it, po prostu.
I wiesz, trzy dni i w sumie wszystko było już zrobione.
just do it. I gotowe, tak? I zgłoszenie wysłane i czekanie.
No powiedzcie o tym zgłoszeniu może.
Nie trzeba mieć studia filmowego, nie musisz skończyć filmówki, reżyserki. Wystarczy pomysł, który był dobrze przemyślany, wpisany na kartce papieru, co chcemy i lecimy.
Bardzo ważne jest to, że nie trzeba być e, osobą, która organizuje imprezy, która się na tym zna, która ma znajomości. Po prostu liczy się dobry pomysł, fajnie to trzeba przedstawić i wierzyć w to, że to się uda.
Że da się to zrobić.
Czyli czy w projekcie Klub można zrozumieć to tak, że w projekcie Klub można się tego też nauczyć, do, zdobyć know-how i potem wyjść z tego z jakimiś dodatkowymi doświadczeniami?
Bardzo. Bo tak naprawdę poznajesz, jak robisz ten projekt klub, poznajesz niezwykłych ludzi. Poznajesz szefa klubu, stajesz się szefem klubu na tydzień, masz własny klub, mieszkasz w pięciogwiazdkowym hotelu, żyjesz jak król, masz wszystko, co chcesz, nie ograniczasz się niczym.
I jeszcze jaka pensja?
Jaka pensja jeszcze dają, jeszcze ci za te pieniądze.
To o pensji jeszcze będzie później. Czy wierzyliście w to, że znajdziecie się w ostatecznej czwórce, a później jak się dostaliście do ostatniej czwórki, jak to, co się działo w waszych głowach wtedy?
Wiesz co, walka, walka była bardzo ciężka pomiędzy innymi uczestnikami. Tam naprawdę ta liczba głosów była e, bardzo zbliżona.
Do ostatniego dnia.
To była jeszcze taka sytuacja, że ja na pół godziny przed miałem wylot do Londynu i Krzysztof został sam.
Ja sam.
Więc Krzysztof, nie zastanawiając się nad tym, czy się uda, czy się nie uda, wybiegł na ulicę Piotrkowską z cukierkami i pytał się, czy znacie tego gościa od whisky.
Patrzcie.
Macie telefon, smartfona, głosujcie, proszę was.
Część, część osób już wiedziała, że tak i głosowała na nas i, i potem
That's the spirit.
Naprawdę.
jak już wylądowałem w Londynie, okazało się, że wygraliśmy.
Gratulacje, tak? Wygraliśmy. Wygraliśmy. Nikt nie wierzy, bo każdy mówi, ej nie, wielka marka Ballantine's, wy jesteście z Łodzi, macie pomysł jakiś, to nie do końca, nie wam się nie uda. A my nie. Wierzymy w to, to nam się uda, bo Włożyliśmy to w kupę pracy tak naprawdę i wiedzieliśmy, że to musi wyjść, tak? Nie ma... Musiałby...
No co ja mam ci mówić, stay true.
Wiesz co, po prostu.
Musiałby chyba...
Wiesz co, ja też, ja też lubię pracę w, jakby w duetach i w grupach. Czy można tak też poradzić naszym przyszłym, mam nadzieję, zwycięzcom, że jeżeli się czują niepewnie, niech wezmą ze sobą ziomka bądź ziomalkę i wtedy jest łatwiej zmobilizować się wzajemnie, tak?
<laughs> Tak, bo u nas jest tak.
Czy to jest, to można to uznać jako radę?
Adam, głowa pełna pomysłów. Ja mówię, Adam, nie jestem grawitacją, ja cię ściągam na dół, nie, to nie wyjdzie, tak się nie do końca, za dużo kombinujesz, tak, wiesz, to jest fajne, tak? Fajnie, jak ktoś się stopuje i fajnie, jak ktoś się napędza.
Bardzo.
Tak, przede wszystkim to jest projekt dla osób, które mają mnóstwo pomysłów i tutaj nie ma ograniczyć oprócz ich wyobraźni.
Właśnie.
No. Taka
Robicie tę imprezę, nie ograniczajcie się. My myślimy, że tak, DeLorean, niemożliwa rzecz.
Sam w nim siedziałem, słuchajcie, czułem się jakby...
Telefon będzie w, będzie w sobotę, tak? To jest, nie wiem, gumy turbo. Nie produkują, jak to nie? Wyprodukują. Tak więc tatuaże, to tak, to gwiazda, tak?
tatuaże, pstryk, kasa kasowski.
Nie ma problemu. To jest fajne, tak, że nie ograniczać się. Zero ograniczeń, uwolnijcie głowę i zaskoczcie.
Nieważne skąd jesteście, zawsze czujcie, że macie takie same szanse jak wszyscy inni po prostu, chyba coś w tym stylu.
Dokładnie, tak, to jest prawda.
No to powiedzcie, jak to już, jak to już było, jak się czuliście jako szefowie?
Yy, najlepszy tydzień w mojego, mojego życia, tak? Pięciogwiazdkowy hotel, jesteś szefem klubu. Nagle mówisz to, ja mam klub w Warszawie.
Dobrze, no to teraz pytanie przed nami, na co wydaliście pensję szefa?
Na imprezę.
Na imprezę, tak.
Tak, <laughs> tak naprawdę
To był udany Sylwester.
Jesteśmy w temacie, zostajemy, zostajemy w temacie.
tak, tak.
Powiem tak, to był udany Sylwester.
Pojechaliśmy na chyba jednego z lepszych naszego Sylwestra nad morze zimą.
Super.
Sylwester nad morzem zimą, nie, nie jesteś w górach, wychodzisz z klubu, a tam morze.
Czyli zrealizowali,
Ja, tak.
Tak.
zrealizowaliśmy dwa marzenia.
Może z ludzi, którzy oglądają nas w tym momencie, jest ktoś, kto potrzebuje jakiejś, jakiejś pomocy takiej, żebyście powiedzieli dokładnie w kilku słowach, co mu radzicie.
Nie chowajcie swoich pomysłów do szuflady. Realizujcie to, spróbujcie, nagrajcie cokolwiek. To nie musi być długi filmik, to może być zwykła zajawka, ale żeby fajnie przedstawić to, co chcecie zrobić, zawsze możesz...
Nie potrzebujecie profesjonalnego sprzętu. Nasz wyglądał tak, była to pożyczona kamera GoPro od kolegi, oparta na śmietniku o selfie sticka i ławka w parku.
Ławka.
Wystarczyło.
Nie słuchajcie wszystkich dookoła, jeżeli ktoś jest sceptyczny. Pamiętajcie, żeby zostać sobą, robić to, co się chce i w to, co się wierzy.
I wyjdzie, i wierzyć to, że się wygra, naprawdę. Do końca trzeba wierzyć.
Co to dla was znaczy stay true?
Bycie sobą. Chcę mieć miętowe buty?
Pozostanie sobą.
Mam miętowe buty, zakładam skarpetki w liście.
Kozackie skarpy, no.
Jest, to jest bycie sobą, tak? Nie przejmuj się tym, że, że masz na to ochotę? Załóż to, bądź sobą, realizuj siebie, spełniaj swoje marzenia, to jest najważniejsze.
Jak widać, można spełniać marzenia razem z projektem Klub. No i ostatnie pytanie. W tym roku prowadzę projekt Klub dwa razem z Jankesem. Jak myślicie, ale tak szczerze, kto lepiej to poprowadzi?
Kto to jest Jankes?
Dziękuję bardzo. Dobre pytanie, bardzo dobre pytanie. Przed Państwem Krzysztof oraz Adam, zwycięzcy poprzedniej edycji projektu Klub.
Wielkie, duże dzięki dla całej ekipy Ballantine'sa za to, że pozwoli nam spełnić marzenia.